A podasz mi U S G, Boże, U S G, żel do U S G? Żel, o, dziękuję. Boże, jak tak się położyłam, to...
Tam stoi jeden z zabarwnikami.
Tak, już mam, mam.
A.
Nic tu nie widzę.
Ale ten pierwszy ma wyniki ok wszystkie.
No i super.
Budres ma wyniki ok.
Tak.
Czyli nadaje się do robienia zębów.
Do zabiegu. Tak.
No kwestia jak serducha jeszcze, nie?
No tylko te serducho jeszcze zbadam.
To on miał szmery, ten nie ma.
Tak, ja przeproszę panią, usiądę sobie.
Murzynek nie ma szmerów? Ten nie ma.
Murzynek nie, ale też do zbadania moim zdaniem przed zębami. Przecież mają po, czter-, po czternaście lat.
Przeproszę panią, usiądę sobie do komputera.
Nie?
No. No. To czyli temu ym, ym, kardiologa to temu pierwszemu jak na razie.
Tak,
To na pewno.
Budres to na pewno, no a temu?
Mhm.
Nie.
No tutaj, no jak zależy od pani chęci i funduszy, no dwieście złotych kosztuje echo. To już od pani zależy, tamten na pewno.
Tamten na pewno. Jeszcze zobaczymy za chwilę owczarka.
Zobaczymy następnego i zadecydujemy sobie. O, chciałam wątrobę. Dobra, o, jest okej też.
A temu też będziemy robić rentgeny na te jego takie pływanie, nie?
Dobra. Tu Librelli nie dajemy, zresztą wyjdziemy z nim, to zobaczymy, jak chodzi. Dobra?
Mhm.
Y-